Wieczorny koncert pod tytułem Patriotyczne nuty zakończył w Ostrzeszowie obchody Narodowego Święta Niepodległości. Ich program wypełniony był wydarzeniami o bardzo różnym charakterze, ale połączonych jednym celem, jakim było oddanie hołdu tym, którzy sprawili, że po stu dwudziestu trzech latach nasza ojczyzna odzyskała wolność. Jak zwykle wielkim zaangażowaniem wykazali się harcerki i harcerze z Ostrzeszowskiego obwodu Z H R, twórcy projektu Wolne Miasto, w tym roku nawiązującego do tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. W jego ramach już siódmego listopada w Muzeum Regionalnym otwarto wystawę Insygnia Królewskie Pierwszych Piastów. Następnego dnia przeprowadzono turniej strzelecki o koronę Bolesława Chrobrego, a nad zalewem w Kobylej Górze zebrała się duża grupa miłośników kąpieli w zimnej wodzie, by wziąć udział w akcji Morsowanie Niepodległości Świętowanie. dziewiątego listopada również nad Kobylogórskim Zalewem odbywał się bieg na orientację Pogoń za koroną, a dziesiątego listopada w Ostrzeszowskim Centrum Kultury wystawiono spektakl W cieniu wojen na podstawie wspomnień Sybiraków. W świąteczny wtorek jedenastego listopada uroczystości rozpoczęła msza święta w intencji ojczyzny w Kościele Chrystusa Króla. Jej uczestnicy utworzyli kolumnę marszową i wspólnie udali się na rynek, by wziąć udział w okolicznościowym apelu.
Że są sprawy, co do których nie powinniśmy podejmować sporów. Są sprawy, co do których podejmo-, po-, po-, potrzebujemy, aby współpracować i działać razem. Bezpieczeństwo, tak kluczowe obecnie. Ochrona zdrowia, ochrona środowiska. Są tematy, wokół których nie powinniśmy toczyć sporów. Są tematy, wokół których powinniśmy iść ramię w ramię, bez względu na nasze poglądy. I jeżeli takie działanie będzie nam przyświecać, jeżeli działanie dla dobra wspólnego, pracy nad sobą, pracy dla innych i z innymi, to Polska będzie trwać. Niech żyje Polska!
Spotykamy się dzisiaj, aby wspominać i oddać hołd bohaterom, którzy walczyli za naszą wolność i niepodległość. Bohaterów, o których rozpisują się podręczniki historii, ale również bohaterów, o których historia milczy. Bohaterów cichych, anonimowych, którzy za naszą wolność i niepodległość zapłacili najwyższą cenę, cenę życia.
Czasami jesteśmy zbyt skromni jako Wielkopolanie, bo tu była pierwsza stolica, tu Polska otrzymywała chrzest, tu odbyła się koronacja pierwszego króla Polski. Tutaj również Wielkopolanie wywalczyli w tysiąc dziewięćset osiemnastym dziewiętnastym roku swoją wolność. W niej również uczestniczyli Ostrzeszowianie, mieszkańcy ziemi ostrzeszowskiej. Tu był przecież południowy odcinek Powstania Wielkopolskiego, a tym powstaniem dowodził późniejszy generał Narodowych Sił Zbrojnych Generał Till.
Tuż po zakończeniu apelu do rywalizacji wyruszyli uczestnicy gry miejskiej pod hasłem Tysiąc lat korony. Podobnie jak w minionych latach zainteresowanie taką formą świętowania było bardzo duże. Na starcie stanęło około stu kilkuosobowych patroli.
W tym roku gra jest dość prosta. Na mapie mają dwadzieścia cztery punkty oraz sześć stref dodatkowo, na których punkty są ruchome. I mogą tam spotkać naprawdę różne rzeczy. Zabawa z wędką, zajęcia sprawnościowe, trochę pierwszej pomocy, również rozpoznawanie zwierząt, szczególnie po dźwiękach w środku lasu, więc zakres mamy bardzo szeroki.
Kilka godzin później widownia Ostrzeszowskiego Centrum Kultury wypełniona była do ostatniego miejsca podczas koncertu Patriotyczne Nuty w wykonaniu podopiecznych pracowni wokalnej prowadzonej przez Aleksandrę Marszałkowską.
Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas? Czy ona żyje w każdym z nas?